Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, 5 czerwca 2024 roku. Słońce wzeszło o 4:27, a zajdzie o 20:59. Imieniny obchodzą Walter, Waleria i Bonifacy. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień ochrony środowiska. Motto na dziś? Kto zna działanie przyrody, ten żyje z nią w zgodzie. Zahandzi. 321. wydanie codziennika motywacyjnego. Zaczynamy. Dziś o tym, co dotyka wielu tych, którzy uczestniczą w rozwojowej bańce, którzy z jakiegoś powodu postanowili zmieniać swoje życie, którzy postanowili stosować te patenty, skille, game changery, czytać rozwojowe książki, uczestniczyć w szkoleniach i z jakiegoś powodu, pomimo tego, że oni to wszystko wiedzą, że ta wiedza przychodzi do nich, oni chłoną, stosują, coś nie działa do końca tak, jak oni oczekiwaliby tego. Dziś o klątwie wiedzy. Posłuchaj bardzo uważnie. Jest wiele osób, które jak trafia do rozwojowej bańki, zaczyna zauważać, że te wszystkie patenty, te wszystkie poradniki, książki, kursy, szkolenia są w stanie zmienić ich życie. I to super, bo rozwój człowieka to jest coś nadrzędnego, co nam zostało ofiarowane. Doskonalenie swojego życia, zmienianie, wychodzenie z deficytów, budowanie dobrego i spełnionego życia. Tak, żeby za każdym razem, kiedy rano wstajesz, móc uśmiechać się do samej siebie, samego siebie. Żeby twoje życie było zgodne z twoimi oczekiwaniami. I wiele osób trafia do tej rozwojowej bańki, chłonie wszystkie książki, szkolenia, kursy, medytacje, bo ma nadzieję na to, że dane patenty, skille, game changery i tak dalej zasypią deficyty w ich życiu, że nie będą już oni zmagali się z brakiem kasy, z miłością, a raczej jej brakiem, niską samooceną, mobbingiem i tak dalej, i tak dalej. Ze wszystkimi tymi rzeczami, które w ludzkim życiu postrzegane są jako deficyt. I tacy trafiają do tej bańki, chłoną to wszystko i zaczynają stosować na potęgę. I mijają bardzo długie tygodnie, miesiące, czasem i lata i zdają sobie sprawę, że z jakiegoś powodu te deficyty dalej są obecne w ich życiu. Oni mają jakiś zasób wiedzy i oni dokładnie wiedzą, co należy, jak zrobić, żeby dany deficyt zakopać, żeby wyjść z danego ograniczenia, żeby zmienić myślenie. Z jakiegoś powodu to wszystko powraca. To jest tak zwana klątwa wiedzy. Wiele osób, jak zaczyna studiować to wszystko, czym zajmujemy się na kanale Mediteusz, czy na innych rozwojowych kanałach, trafiają na NLP, na Silvę, na nauki Tolle, na Dispenzę, na Louise Hay, na Murphy'ego, na wszystko, na wszystko dookoła.
Każda z tych metod, każda z tych książek, poradników, każde ze szkoleń, każde z seminariów daje obietnicę dobrego i lepszego życia na samym końcu. Daje patenty, narzędzia, daje metodologię, co zrobić, żeby. I tutaj wpisz, co należy zrobić, żeby wyjść z deficytu, który cię dotyka. Jednakże wiele osób chciałoby natychmiast i to jest super, no bo kto z nas chce żyć w deficytowych dołach, kto chce być dojeżdżany albo cierpieć z jakiegoś powodu. Osoby takie zaczynają stosować te patenty, te skille przez bardzo krótki czas, ponieważ w tym czasie zaczyna trafiać do nich kolejna i kolejna dawka wiedzy, którą oni natychmiast chcą wprowadzić w życie. I wielu, ale to wielu w takim modelu żyje przez naprawdę bardzo długi zasób czasu. Zauważa, że stosuje te wszystkie narzędzia, stosuje medytację, transy, uważności i tak dalej, i z jakiegoś powodu te deficyty są dalej takie, jakie były. W wielu przypadkach głębsze. Dzieje się z prostego powodu. Ludzie nie dają metodom działać, nie fiksują się na innej metodzie. Zawsze istnieje prawdopodobieństwo, że będą siebie samych przekonywali do tego, że ta metoda, która została poznana przed chwilą, jest dużo lepsza i skuteczniejsza od tej, którą stosowali do tej pory. I tak jest dokładnie w wielu przypadkach. Ja spotykam wielu swoich coachi, wielu kursantów, studentów, z którymi rozmawiam. I wielu z nich właśnie boryka się z klątwą wiedzy. No bo przecież Dispenza powiedział to, Tolle powiedział to, Louise Hay powiedziała tak, w książce od NLP wyczytali tak, Silva mówił jeszcze tak i tak dalej, i tak dalej. Zaczynają stosować każde z nich. Zdaj sobie na samym początku sprawę, że w takim przypadku dotykasz bardzo delikatnej materii, jaką jest ludzka podświadomość. Ona działa schematycznie, przyzwyczaja się do pewnego modelu działania, przyzwyczaja się do pewnego przelotu, który zostaje do niej wrzucany. To, żeby ona zaczęła funkcjonować zgodnie z twoimi oczekiwaniami, to nie jest tydzień, 2 czy 3 dni na zmianę przekonań, na przeramowanie, na zmianę postrzegania i na wprowadzenie w życie tych metod. Często deficyt, z którym się zmagasz w twoim życiu, został budowany przez wiele lat. Nie wymagaj od metody, żeby zmieniło się coś w przeciągu jednego dnia. Zmienia się oczywiście, jeżeli podejmiesz decyzję, że tak jest, no bo samo wprowadzenie metody jest zmianą. Ale w momencie, kiedy zaczynasz stosować jakąś metodę i następnie po 3 dniach zdajesz sobie sprawę, że to nie działa, twoim zdaniem oczywiście, na poziomie świadomym, i zaczynasz wprowadzać inną, od innego nauczyciela, inny patent, inny skill, no to robisz w swojej głowie naprawdę niezły mętlik, bo podświadomość już zaczęła łapać to, co ty wprowadzasz w życie, a ty jej zmieniasz schemat działania. Zachowujesz się całkiem inaczej. W wielu przypadkach robisz coś innego, co ma doprowadzić cię do zasypania tego deficytu, ale z jakiegoś powodu Nie wierzysz w metodę, którą stosowałeś albo stosowałaś przed chwilą. Wiele osób, z którymi się spotykam, pyta mnie, no dobra, ale klątwa wiedzy, jak z tym walczyć, coś z tym robić, bo ja przeczytałem tyle i tyle rozwojowych książek, byłam na NLP, na Silvie, teraz zapisałem się na coś tam innego, albo zapisałem, oglądam podcasty, słucham podcastów, oglądam programy, spotykam się w kręgu zainteresowań tej rozwojowej bańki i z jakiegoś powodu cały czas ten deficyt jest obecny. Co zrobić? Przede wszystkim jak wybrać metodę, która będzie dla mnie skuteczna. Kurczę, i tu tkwi haczyk. Pewien haczyk i pewien mechanizm, który jak zrozumiesz, wszystko zaczyna się zmieniać o 180 stopni. Na samym początku zauważ, że wszyscy autorzy poradników, które dotyczą dobrego i spełnionego życia, wszyscy autorzy, którzy prowadzą szkolenia, wszyscy nauczyciele, którzy prowadzą jakieś wykłady, czy coachowie, czy trenerzy, czy ktokolwiek inny, kto przekazuje ci wiedzę, u samej podstawy ma jeden cel. Żeby ta wiedza trafiła do ciebie i żeby stosowana mogła zmienić twoje życie. I to jest super. Jeżeli to zakumałaś, że tutaj nie ma żadnej magii, nie ma żadnego voodoo ani czarowania, jest to porcja wiedzy, która wprowadzona w życie i konsekwentnie wdrażana i realizowana, przyniesie ci dobrostan. Jest super, jeżeli to rozumiesz, jest naprawdę dobrze. To jest pierwszy krok do sukcesu. Ale teraz jaką metodę wybrać? Co zrobić, żeby trafić na taki skill, na taki patent, który naprawdę zadziała dla mojego dobrostanu? Otóż należy sobie rozpisać albo, nie wiem, zanotować, narysować różne metody, które mogą pasować do wychodzenia z twojego dobrostanu. I one naprawdę, jak się przyjrzysz im bardzo dokładnie, w wielu przypadkach będą się ze sobą pokrywały. Pewne patenty będą dotyczyły medytacji, uważności, ograniczających przekonań i tak dalej. One mogą być podane w różnym sosie przez różnych trenerów, autorów i tak dalej. Od ciebie zależy, którą z tych metod wybierzesz, a wybierzesz ją bardzo prosto. Musisz intuicyjnie, jak to się mówi na niektórych kanałach ezoterycznych, sprawdzić, co z tobą rezonuje, co cię przekonuje na pierwszy rzut oka, kiedy przeczytasz o tej metodzie, dowiesz się o niej, usłyszysz. Co dla ciebie, twoim zdaniem, w twoim odczuciu będzie dobre. To jest podstawa, bo jeżeli ty stwierdzisz, że to twoim zdaniem może z tobą w cudzysłowie rezonować, że może działać dla ciebie, to już jest połowa sukcesu, bo dopuszczasz możliwość działania tej metody. Bo weź pod uwagę jedną rzecz. Te wszystkie metody mówią tak naprawdę o tym samym, tylko podane są w różny sposób i w różnych anturażach, w różnych opakowaniach. Dlaczego tak jest? Bo każdy z nas jest inny. Dla jednego wyjściem w dobre i spełnione życie, zasypaniem deficytowych dołów będzie na przykład praktyka magii poranka, czyli wstawanie o 5 rano, medytacja ze słońcem, dziennik wdzięczności i wszystkie te rzeczy które praktykowane są w tejże metodzie, w tymże patencie. Dla jeszcze kogoś innego, kto na przykład żyje w biegu, będą to wieczorne transy, które pomagają oczyścić podświadomość, zapanować nad pewnymi zdarzeniami w życiu, jak odczucia, przeramowania i tak dalej. I ten ktoś będzie chciał to robić wieczorem, wdrażać w życie. Jeszcze ktoś inny będzie potrzebował odosobnienia na jakiś tam czas, żeby pomedytować, przemyśleć, przewartościować, przestawić. Jeszcze ktoś inny będzie potrzebował na przykład biegu na bieżni podczas medytacji i transu. Są takie osoby. Musisz wybrać z tych wszystkich metod, co twoim zdaniem z tobą rezonuje, co jest z tobą spójne. I teraz, jak to zrobisz, następuje jedna bardzo ważna zmiana w twoim życiu. Akceptacja. Jeżeli zaakceptujesz, no to wtedy sprawdzaj, czy działa. Ale nie sprawdzaj na zasadzie takiej, że przez 3, 5, 6, 10 dni powprowadzasz to w życie i potem kurde nie działa. No ale ktoś powiedział coś innego, jadę od nowa. Podświadomość, tak jak wiesz, jest karmiona przez ciebie wszystkim tym, co robisz sukcesywnie, każdego dnia i pod każdym względem. Cały czas twoje przekonania, twoje wkurwy, twoje wszystkie reakcje na zewnętrze, twoje postrzegania trafiają tam i podświadomość serwuje. W momencie, kiedy dostaniesz jakąś metodę, zdasz sobie sprawę, że ona jest dla ciebie przydatna, że rezonuje, to nawet jak nie zauważysz wyników za 2, 3 dni, 5 tydzień, to nie poddawaj się. To nie znaczy, że ta metoda nie działa. Naprawdę. Należy konsekwentnie wdrażać ją w życie i konsekwentnie dążyć do realizacji tego planu. No bo jak sama wiesz albo sam wiesz, na planie mentalnym, na planie, że tak powiem, umysłowym, my możemy sobie wymyśleć wszystko. Możemy sobie postanowić, że będziemy, nie wiem, mieli ogony i wszystkie inne te rzeczy, których zazwyczaj nie mamy. Nasze postanowienie nic nie zmieni, ale zmieni wszystko to, jeżeli zaakceptujesz i konsekwentnie i z determinacją zaczniesz to wdrażać w życie. Mało tego, musisz być świadoma albo świadomy przez cały czas tego procesu, że dana metoda, bez względu na to, czy to jest hipnotyczny trans, czy to jest medytacja, czy to jest uważność, czy to jest dziennik wdzięczności, sam z siebie nie robi żadnej magii w twoim życiu. Magię w twoim życiu robi stosowanie tejże metody, która ma zapewnić ci poszukiwanie rozwiązania, poszukiwanie i działanie na planie realnym, bo twój deficyt w większości przypadków istnieje li i jedynie na planie realnym, w twoim życiu. Rozumiesz? Nie ma to żadnego znaczenia, czy to jest brak miłości, czy to jest brak kasy, czy to jest niska samoocena, czy to jest mobber w pracy, czy to jest toksyk. To wszystko nie dzieje się w twojej głowie paradoksalnie, tylko w twoim życiu jako takim. Rozumiesz? Czyli jeżeli nie masz miłości, to nie jest to, że w twojej głowie jest jakieś przekonanie, że miłość to jest jakiś w ogóle dziwna sytuacja i w ogóle nie kochaj, odejdź, zapomnij.
Tylko to jest zbiór przekonań, które emanują z ciebie na zewnątrz i nie pozwalają ci, blokują cię na etapie działania na planie fizycznym, no bo poszukiwanie miłości odbywa się na planie fizycznym. Jest to bywanie pomiędzy tym samym gatunkiem, albo różnymi płciami, albo tymi samymi płciami i znalezienie tej chemii, która zadziała, znalezienie tej przysłowiowej drugiej połówki. Albo pomimo umiejętności, narzędzi, wiedzy nie zarabiasz tyle, ile winnaś albo winieneś zarabiać. Z prostego powodu. Na planie fizycznym, na planie prawdziwym, takiego normalnego, świadomego życia podjęłaś albo podjąłeś decyzję, że tak jest, podpisując umowę, zawierając kontrakt, lokując się w takiej, a nie innej firmie, sprzedając w taki albo w taki sposób dany produkt albo coś innego. Suma, którą uzyskujesz, również przychodzi do ciebie na planie fizycznym. Oczywiście to wszystko przeklikasz w swoim umyśle, no bo twoje postrzeganie, twój zasób, twoje dążenie do celu to tak naprawdę w większości przypadków umysł, ale zdarzenia, życie dzieje się tu i teraz. To wszystko, co cię otacza, jest fizyczne, jest namacalne. Paradoksalnie miłość również jest namacalna, bo poza wielkim uczuciem możesz tego kogoś przytulić, pocałować i z nim porozmawiać. Tak to działa. Ludzie sobie z tego nie zdają sprawy i zaczynają dorabiać jakieś straszne historie do wychodzenia z deficytów, do przeramowań, do tego, żeby nie dotykała ich klątwa wiedzy. Zaraz się pojawiają, ktoś mnie przeklął, karma, wszechświat i tak dalej. Ja powtarzam niejednokrotnie, wszechświat ma uroczyście w tylnej części ciała. Czy ci się uda, czy ci się nie uda, czy ty będziesz szczęśliwa, czy będziesz nieszczęśliwa, czy będziesz miał miłość, czy nie będziesz miał miłości, czy będziesz dużo zarabiał, czy mało. On stwarza ci warunek do tego, że możesz tu egzystować, możesz się cieszyć i od ciebie zależy, jak pokierujesz swoim życiem, w którą stronę i jak będą podejmowane przez ciebie decyzje, aby twoje życie wyglądało tak, jak chcesz, żeby wyglądało. Klątwa wiedzy, wróćmy do tematu. Daj każdej metodzie zadziałać. Pomimo tego, że masz ogromny zasób wiedzy, zdaj sobie sprawę, że to jest trochę tak, jakbyś chciał albo chciała wbić gwóźdź w ścianę, używając do tego celu 15 młotków, każdy inny, a to murarski, a to snycerski, a to dla blacharza, a to gumowy, a to stolarski, a to kowalski. Konsekwencją oczywiście będzie prawdopodobnie wbicie gwoździa w ścianę, ale istnieje również bardzo duże prawdopodobieństwo, że jeżeli użyjesz ciężkiego 10-kilowego młota do wbicia małego gwoździa, no to raczej skończy się to fiaskiem albo uszkodzeniem ściany, w sensie takim, że ani gwóźdź nie zostanie wbity, ani ty osiągniesz zamierzonego celu, pomimo tego, że będziesz używał albo używała narzędzia pozornie przeznaczonego do wbijania gwoździ. Więc dokładnie tak samo jest z wiedzą. Konsekwentne dobieranie i stosowanie do danej sytuacji, do danego deficytu, do danego przelotu. Wybierz intuicyjnie, co z tobą rezonuje.
Co w twoim zdaniem jest dobre? Szukaj potwierdzeń, czytaj w internecie, rozmawiaj z ludźmi, sprawdzaj, ale nigdy nie stosuj tego przez bardzo krótki czas, przez bardzo krótki okres, zamieniając to na inną metodę, na inny skill, na patent, bo naprawdę dołączysz do wszystkich tych, których dotknęła klątwa wiedzy. A uwierz, znam wielu, którzy mają całe biblioteki wypełnione rozwojowymi książkami, których certyfikaty na ścianach z NLP, z Silvy, z różnych innych tego typu wydarzeń zapełniają wielką przestrzeń w ich domach. Jednakże oni cały czas borykają się z deficytem. Dlaczego? Z prostego powodu. Każda ta książka, każdy ten certyfikat daje im obietnicę dobrego i spełnionego życia i zaczynają stosować do momentu, kiedy w ich życiu nie pojawi się kolejny patent, kolejny skill, kolejne narzędzie do tego, które natychmiast zamieniają. I tak można kręcić się w błędnym kole przez wiele, wiele lat. Powtarzamy o tym do znudzenia na algorytmach sukcesu, na live'ach, wszędzie tam, gdzie możecie nas spotkać, i Ratyńskich, i mnie, i Guca, i Gotowicza, i Pilarczyk, i wszystkich tych, którzy zrzeszeni, że tak powiem, są wokół centrum sterowania wszechświatem. Holistyczne podejście to jest coś, co jest game changerem w twoim życiu, co naprawdę, jeżeli to zaakceptujesz, że to nie tylko ten deficyt, który ty widzisz, ale suma twoich decyzji doprowadziła cię do takiego miejsca w życiu, w którym jesteś i zaczniesz eliminować go skutecznie przez stosowanie metod i przez robienie tych wszystkich innych rzeczy, które winien robić każdy człowiek w rozwoju osobistym. Bo sam tak zwany rozwój osobisty to nie wszystko. Te wszystkie książki, te wszystkie kursy, szkolenia, to naprawdę jest dawka ogromnej wiedzy. Ale wiedza niestosowana albo stosowana nieumiejętnie, albo stosowana wyrywkowo, naprawdę nikomu nie przyniosła dobrostanu. Zalecam ci, abyś naprawdę dziś skupił się albo skupiła się nad tym, co możesz wybrać dla danego deficytu, dla danego życiowego problematu, który cię dotyka. I żebyś zaczął albo zaczęła stosować to konsekwentnie. Naprawdę. Jest wiele narzędzi, wiele skilli i patentów. Chcesz? Opowiemy o tym też na algorytmach sukcesu, ale to chyba nie, bo zaraz ktoś napisze, że to chamska reklama. Oczywiście zapraszam na algorytmy sukcesu 15-16 czerwca bieżącego roku. Ale stosuj, stosuj konsekwentnie, ale samo stosowanie, tylko i jedynie, czyli medytacja, trans, uważność, dzienniki wdzięczności nie przyniosą spektakularnego efektu również. Tutaj ważne jest działanie. Te narzędzia dają ci przestrzeń do tego, abyś mogła albo mógł skutecznie szukać rozwiązania. Ja to powtarzam do znudzenia i będę to powtarzał, dopóki siły mi wystarczy.
Bo co z tego, że ty sobie pomedytujesz na pieniądze, jak masz dług? Z medytacji nie wynikną pieniądze, naprawdę. Rzadko, a raczej prawie wcale nie zdarza się, że po wielkiej medytacji podjeżdża bankowóz pod twój dom i mówi ci: pani Kasiu, pani Aniu, panie Marcinie, tu jest 4 miliony euro na spłatę pana albo pani długów, żeby pani już nigdy nie musiała pracować w życiu. Tak nie będzie. Ale jeżeli będziesz medytowała, medytował na przepływ finansowy, na to, że zarabiasz dużo, twoje nastawienie się zmieni, zaczniesz szukać rozwiązania, co zrobić na planie fizycznym, aby te pieniądze pozyskać, to wtedy dzieje się magia. I dokładnie tak samo jest w każdym bez wyjątku deficycie, czy zdrowotnym, czy miłosnym, czy pracowym, czy finansowym, czy niskiej samooceny. Szukanie rozwiązania, a nie tylko i jedynie czytanie kolejnej i kolejnej książki, a nie tylko i jedynie wysłuchanie kolejnego podcastu, a nie tylko i jedynie posłuchanie kolejnego transu przed zaśnięciem na YouTubie. To działa wtedy, kiedy połączysz to, co wpada do twojego umysłu, do twojej podświadomości z działaniem na planie realnym, konsekwentnie i z determinacją. I wtedy obiecuję ci, że nie dotknie cię klątwa wiedzy, że nie dołączysz do kolekcjonerów książek, certyfikatów i tych wszystkich innych fajnych gadżetów, które mówią, jaka jesteś zajebista albo zajebisty na zewnątrz, bo w twoim życiu do końca nie działa wszystko tak, jak ty tego chciałeś albo chciałaś. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Dzięki. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo już powiedziałem to 321 razy, więc chyba wszystko to, co powiem, i tak będzie za mało. Dzisiaj dla mnie wielki dzień, szczególny. Ja do tego dnia przygotowywałem się przez kilka miesięcy. Naprawdę odkładałem tę decyzję naprawdę wielokrotnie, ależ to była prokrastynacja level master. Wymyśliłem w październiku bodaj ubiegłego roku, żeby grać co tydzień o 19:30 na YouTubeku program, który nazywał się będzie Lepsza Połowa Tygodnia. I takiż to dziś będzie dzień, czyli dziś rozpoczniemy po 19:00 lepszą połowę tygodnia. O 19:30 zapraszam Was na live na platformie YouTube, którego gościem będzie Łukasz Gotowicz. Będziemy rozmawiali o hipnozie, autohipnozie i o tym, jakie dobrostany z tego wynikają. Będą też polecajki książkowe, będzie wiele ciekawości. I od dziś, co tydzień, do końca waszego albo mojego, lepsza połowa tygodnia o 19:30 na żywo, na YouTubeku. Będą pytania, będzie czat, który będzie można zadać pytanie mi, Łukaszowi. Będzie gość jeszcze inny, specjalny, ale to tajemnica. No dobra, powiem, będzie Tomek Kućma z kanału Audio Inspiracje. I co tydzień będzie inny gość stałym programem. Stałym punktem programu będzie Tomek ze swoimi książkowymi polecajkami i w każdym programie będzie Q&A do gościa.
I będzie to całkowicie inny live niż te, do których przyzwyczailiście się, które prowadzimy z Nadratyńską i Ratyńskim z Centrum Sterowania Wszechświatem, bo to trochę inna formuła, bo to trochę inny przelot. Oczywiście live'y z CSW również zostają, no bo to są przecudowne chwile, przecudowne zdarzenia, ale trzeba iść dalej, więc dziś o 19:30 lepsza połowa tygodnia, czyli program o dobrostanach. Zapraszam bardzo serdecznie. Tymczasem zapraszam również na algorytmy sukcesu 15-16 czerwca bieżącego roku w Wieliczce. Kto sprytny, kod na rabat znajdzie w tej przestrzeni. Kłaniam się nisko do samej ziemi, życzę Ci dzikiej, pięknej środy. Do usłyszenia dziś o 19:30 i oczywiście jutro o godzinie 6 rano. Cześć! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.